W miasteczku, gdzie kurz osiadał na zardzewiałych dachach, a słońce malowało niebo w odcieniach pomarańczy i purpury, życie toczyło się powoli i pełne było cieni. Wśród tej scenerii, w małej chatce na skraju miasteczka, mieszkała Lila. Jej sylwetka, zgarbiona przez lata trudów i bólu, stała się częścią krajobrazu. Włosy, niegdyś lśniące jak złoto, teraz przywodziły na myśl suche źdźbła trawy, a oczy, niegdyś pełne nadziei, zastały zmrożone, jak woda w mroźny poranek. Każdego ranka Lila wychodziła na podwórze, gdzie wiatr niósł ze sobą echo dawnych dni. Ręce miała pełne ran, a serce wyczerpane. Obserwowała, jak mężczyźni w miasteczku odgrywają swoje role. Bogaty kowbój, z uśmiechem na twarzy, przyciągał spojrzenia, pewny siebie i zuchwały. Wśród nieustannej rywalizacji Lila czuła się niczym więcej jak widz. W miasteczku, gdzie wyzwania były codziennością, ona była tylko cieniem, znikoma obecność, ignorowana przez wszystkich, oprócz tych, którzy pragnęli się na niej wyżyć. Pojedynek, który zaplanowano pomiędzy bogatym kowbojem a Apaczem Treserem, wstrząsnął miasteczkiem. Wieści rozchodziły się jak ogień w suchym lesie, a wszyscy zbiegli się, by być świadkami tego spektaklu. Z daleka Lila przyglądała się tłumowi z rozdartym sercem. Obiecywali sobie, że nie będą musieli walczyć, lecz to, co widziała, było tylko odzwierciedleniem ich wewnętrznych demonów. Każdy z tych mężczyzn miał w sobie coś, co sprawiało, że czuli się lepsi, silniejsi, a jednocześnie, w głębi duszy, wiedzieli, że to tylko iluzja. Jej myśli błądziły w przeszłości, gdzie jeszcze potrafiła marzyć o wolności i miłości. Jednak mijały lata, a ta rzeczywistość z brutalną prawdą obnażała każdą słabość. Lila nie miała nikogo. Żaden mężczyzna nie zauważał jej przytłoczonego wzroku, nikt nie dostrzegał jej niewidoczności. To, co najgorsze, to fakt, że sama stała się swoim największym wrogiem, każdego dnia zatapiając się w wewnętrznej walce, zadając sobie pytania, na które nie było odpowiedzi. Gdy nastała chwila pojedynku, miasteczko zamarło. Wszyscy trzymali oddech, świadomi, że każdy strzał, każdy ruch mógł zmienić wszystko. Lila, czując ciężar oczekiwań, zbliżyła się do krawędzi, gdzie tłum osaczał pole bitwy. Jej serce biło głośniej, a adrenalina krążyła w żyłach, mimowolnie przenosząc ją w stan gotowości. W jednej chwili zrozumiała, że niezależnie od wyniku, jej serce już ma swoje rany, które nie pozwolą się zabliźnić. Kiedy nastała chwila na to, co miało się wydarzyć, zrozumiała, że to nie będzie tylko walka dwóch mężczyzn. To była walka o przetrwanie w dzikim świecie, w którym zranienia i poniżenia były codziennością. W jej oczach pojawił się blask determinacji, nie dla niej, ale dla tych, którzy przeżyli równie trudne chwile. W obliczu nadchodzącego starcia, Lila postanowiła, że nie pozostanie już cichą obserwatorką.
Właściwy moment nadchodził, a ona gotowa była stawić czoła swoim demonom w świecie, który nie dawał żadnej szansy na litość. W tłumie zgromadzonym w miasteczku, wśród znanych twarzy, Lila dostrzegła coś nowego. Mężczyzna, którego wcześniej nie widziała, stał z boku, nieco z dala od zgiełku. Jego postawa była spokojna, ale w jego oczach tkwiła głębia, która przyciągała uwagę. Był ubrany w prostą, acz solidną odzież, a jego twarz była częściowo zasłonięta kapeluszem. Przez chwilę Lila zastanawiała się nad jego intencjami. Czuła, że w tym zatłoczonym miasteczku nikt nie staje się przypadkowym świadkiem, zwłaszcza podczas pojedynków, które miały historię krwi i zniewolenia. Gdy bogaty kowbój wyzwał Apacza Tresera na pojedynek dla zabawy, tłum zamarł, a wszyscy skierowali wzrok w stronę mężczyzn na polu bitwy. Emocje kłębiły się w powietrzu jak kurz unoszony przez silny wiatr. Lila poczuła, jak napięcie w tłumie przechodzi na nią. To, co miało być rozrywką dla jednych, dla niej stało się kolejną ilustracją odwiecznej walki o przetrwanie. Mężczyzna z kapeluszem przyglądał się sytuacji, a jego spojrzenie wydawało się pełne zrozumienia. Wyglądał, jakby widział te same walki, te same nadzieje i rozczarowania, co ona. Kiedy walki się rozpoczęły, jego obecność stała się niepokojąca. Miał w sobie coś zdecydowanego, nawet jeśli na zewnątrz wydawał się jedynie biernym obserwatorem. Lila, czując, jak jej serce bije mocniej, postanowiła, że nie pozwoli, żeby strach wobec nowego mężczyzny owładnął jej myślami. Wydawało się, że ten człowiek ma swoje własne demony, które nosi w sercu, a ich spojrzenia mogłyby się ze sobą zderzyć. Mimo że czuła nieufność, w głębi ducha wiedziała, że jego obecność może być dla niej szansą. Podczas pojedynku obaj mężczyźni wymieniali ciosy, a huk wystrzałów odbijał się echem w powietrzu. W tej chwili Lila zauważyła, że tajemniczy mężczyzna nie odrywał wzroku od jej twarzy. Był jak obraz w śnie, który nie mógł się rozwiać. W jego sposobie bycia była pewna łagodność, która kontrastowała z brutalnością otaczającej ich rzeczywistości. W chwilach, kiedy tłum krzyczał, on pozostawał cicho, jakby rozumiał, że nie wszystko da się wyrazić słowami, a niektóre walki toczy się wewnątrz. Zarówno bogaty kowbój, jak i Apacz Treser walczyli z zaciętością, jakby ich życie zależało od tego starcia. Lila zaczynała odczuwać coraz większe napięcie, a każdy wystrzał odbijał się w jej duszy jak echo. Wtedy zrozumiała, że tajemniczy mężczyzna zawsze będzie gdzieś obok, nie oferując słów, ale wciąż obecny, jakby wiedział, że nie może pozostać obojętny wobec walki, która rozgrywała się nie tylko na polu bitwy, ale także w sercach każdego z zgromadzonych. Gdy pojedynek zbliżał się do końca, zawrót głowy ogarnął Lilę. Jej myśli krążyły wokół tego, co może znaczyć obecność tego nieznajomego w jej życiu. Czy był tylko kolejnym świadkiem, czy może kimś, kto zrozumie jej ból i przeszłość? Każdy wystrzał dawał jej nadzieję, że nie wszystkie walki są skazane na porażkę. I w tej chwili, w trwającym chaosie, odnalazła w sobie odrobinę determinacji.
Zrozumiała, że może nie być sama, a zaufanie, choć trudne, mogłoby stać się kluczem do odrodzenia. Kiedy bogaty kowbój z pełnym przekonaniem wyzwał Apacza-Tresera na pojedynek dla zabawy, w powietrzu zapanowała cisza. Tłum, zgromadzony wokół, zamarł, jakby nagle utracił zdolność do mówienia. Nawet wiatr wydawał się wstrzymać oddech, unosząc drobinki kurzu w złotym świetle zachodzącego słońca. Lila stała blisko, jej serce przyspieszyło w rytm narastającego napięcia, gdy spojrzała na dwóch mężczyzn, którzy przygotowywali się do walki. W ich oczach dostrzegała coś, co przypominało pęd do sprawiedliwości, ale też dające do zrozumienia, że dla jednego to był taniec, a dla drugiego walka o przetrwanie. Męski śmiech bogatego kowboja był przepełniony arogancją, a gesty maską, za którą kryły się lęki. Apacz Treser stał w milczeniu, jego twarz pozbawiona emocji, lecz w jego oczach czaiło się coś innego, determinacja, której nikt nie mógł zignorować. Lila, w jej strefie komfortu, odczuwała ciężar oczekiwań mężczyzn, w tym swoich własnych. W chwilach, gdy zbliżał się moment wystrzału, zrozumiała, że to, co miało być tylko widowiskiem, stało się przykrym przypomnieniem ich codziennych zmagań. Kiedy w końcu padły strzały, a powietrze wypełniło się dźwiękiem huku i krzyków, Lila poczuła, jak każdy wystrzał rani ją w duszę. Zagubiona w tłumie, dostrzegła jednak coś, czego nikt inny nie zauważył: spojrzenie Apacza-Tresera, które przez chwilę skupiło się na niej, wypełnione nie tylko walką, ale także pragnieniem zrozumienia. To spojrzenie, przerywające chaos, wstrząsnęło nią. Lila wiedziała, że nie jest jedyną, która dźwiga brzemię przeszłości, a w tej chwili wzbudziło w niej odwagę, by zareagować. W pewnym momencie, gdy bogaty kowbój chlusnął krwią z ust, Lila poczuła, że nie może dłużej stać z boku. Uczucie, które narastało w jej sercu, zyskało formę. W jednej chwili zaczęła się przemieszczać w kierunku pola bitwy, przez zaskoczony tłum, nie zważała na to, co myślą inni. Musiała coś zrobić, musiała wyrwać się z cienia, w którym od tak wielu lat tkwiła. Nie miała pojęcia, co może osiągnąć, ale w jej myślach pojawiła się wizja nie tylko walki o sprawiedliwość, ale także współczucia, które miało zmienić bieg wydarzeń. Podeszła bliżej, blisko samego pola bitwy, gdzie mężczyźni walczyli z pełnym zaangażowaniem. Z każdego skraju jej istoty emanowała odwaga. Gdy na moment ich wzrok spotkał się z jej, czuła, jak silna więź łączy ich już nie tylko jako widzów, ale jako ludzi zmagających się z wieloma demonami. W tej chwili, zamiast krzyczeć czy wzywać ich do przerwania walki, podniosła rękę w geście, który miał jednocześnie być prośbą o zatrzymanie, ale też znakiem empatii. W tym samym momencie zdarzyło się coś niezwykłego. Apacz Treser zatrzymał się w pół kroku, jego spojrzenie przeniknęło do jej duszy. To spojrzenie nie miało w sobie nic z gniewu, tylko coś, co przypominało wdzięczność.
Bogaty kowbój, rozdrażniony, przez chwilę wahał się, jakby nagle dostrzegł, że ich walka nie jest tylko kwestią siły, ale także rodzaju honoru, w którym nie ma miejsca na poniżenie. Tłum, zaskoczony nieoczekiwanym obrotem wydarzeń, zamilkł, nie mogąc zrozumieć, co dzieje się pomiędzy nimi. Lila wiedziała, że ta chwila była przełomowa wśród krwi i kurzu, pomiędzy niezrozumiałym bólem a pragnieniem sprawiedliwości, udało jej się wywołać w nich empatię. Bez słów, bez wielkich gestów, zaledwie mgnieniem chwili, przyniosła im świadomość, że są częścią czegoś większego. Że ich walka to nie tylko duma, ale też odpowiedzialność za tych, którzy bezgłośnie cierpią. To był moment, który mógł zapoczątkować coś nowego, coś, co w miasteczku, dotkniętym chaosem, mogłoby stać się nadzieją na odrodzenie. Tłum, skupiony jak zawsze na rywalizacji, otoczył dwóch mężczyzn z niepewnością. Każdy oddech zdawał się zatrzymywać w gardłach z musu, gdy bogaty kowbój, naznaczony arogancją, wyczuwał swoją przewagę. Jego pewny siebie uśmiech, rzucany w stronę APACZA-TRESERA, nie miał wiele wspólnego z prawdziwym szacunkiem. W jego oczach Lila dostrzegała tylko potrzebę przeszłość, chęć zadośćuczynienia, która kryła się pod grubą warstwą potu i krwi. Kowbój, w swoim luksusie, pozbawiony empatii, stał na skraju przepaści, nieomal gotów zepchnąć swojego oponenta w przeszłość, która nie znała litości. Kiedy walka się rozpoczęła, Lila poczuła, jak narasta napięcie. Każdy wystrzał układał się w niepokojącą melodię, a dźwięk uderzających ciał rozbrzmiewał jak echo przeszłości. Oczy obu mężczyzn nie były tylko narzędziem walki, były lustrem, które odbijało ich wewnętrzne zmagania. Apacz Treser unikał ciosów z gracją, jego ruchy były jak tańce, w których można było odnaleźć pasję, lecz i ból. W tym momencie Lila dostrzegła w nim coś więcej niż wojownika, widziała człowieka, którego historia przepełniona była samotnością. W stronę Lili przechodził wzrok APACZA-TRESERA. Ich spojrzenia zderzyły się na ułamek sekundy, wypełniając przestrzeń między nimi czymś więcej niż słowa. Nie dawało się tego opisać, lecz to spojrzenie, pełne zrozumienia, miało w sobie coś, co nie pozwalało jej dłużej wahać się. Chociaż tło batalii kipiło chaosem, ona była teraz obecna, uczestnicząc w tej walce nie tylko jako widoczny cień, ale i zdeterminowana dusza. Apacz Treser, w tej chwili, był nie tylko przeciwnikiem, lecz także współwięźniem w tej morderczej grze, a ich często pobite serca budziły nadzieję. W momencie, gdy kowbój, z grymasem skrywanego strachu, podniósł broń, Lila zrozumiała, że to, co się wydarzy, nie będzie jedynie wynikiem jednej walki. To było więcej niż zwycięstwo czy porażka, to była sprawa honoru, która rykoszetem uderzała w każdego zgromadzonego. Lila, czując ciężar chwili, podniosła dłoń, a na jej twarzy zakwitła determinacja, zaledwie mały gest wobec potężnego zgiełku emocji. Kowbój, obdarzając ją zbitym spojrzeniem, wstrzymał moment, a jego duma, z którą wchodził na pole bitwy, zaczęła pękać. W powietrzu zapach krwi i potu łączył się z niepewnością.
Zatrzymane oddechy tłumu zdawały się tlić, a Lila, w milczeniu, stawała się głosem wszystkich, którzy zniknęli za kurtyną hałasu. Jej postawa, chociaż cicha, była jak strzał w serce mężczyzn, którzy walczyli na polu. Kowbój, zdezorientowany, dostrzegł w niej nie tylko kolejną osobę z tłumu, ale coś, co przewartościowało całe jego istnienie. Apacz Treser, choć unikał bezpośredniego spojrzenia, mógł dostrzegać w Lili potęgę współczucia, które kazało mu wstrzymać rękę w geście zgody. Kiedy ostatni huk wystrzału opadł, Lila stała w centrum zagadkowego uniwersum pełnego emocji, niewidoczna, a jednak tak bliska. Spojrzenia mężczyzn zwróciły się ku sobie, między nimi coś się zawiązało, nieznany, ale i rozpaczliwy most, który mógł połączyć ich zrozumienie. W tej bezsłownej chwili zmiana zaczęła się rodzić. Lila wiedziała, że to nie była tylko walka o przetrwanie, ale odebranie sobie wstydu, odnalezienie odwagi w obliczu upokorzenia. W tej chwili, trudnej i niejednoznacznej, na polu bitwy powstało coś, co mogło na nowo zdefiniować miasteczko. Emanująca z Lili odwaga stała się iskrą, której żar mógł zjednoczyć ludzi, odmieniając nie tylko ich losy, ale także rozjaśniając mrok, w którym się znaleźli. Blask jej determinacji, będący jedynie cieniem w porównaniu do brutalności otaczającego ich świata, mógł stać się nowym początkiem, początkiem sprawiedliwości, a nie tylko pojedynku. Bogaty kowbój, z grymasem na twarzy, rzucił wyzwanie Apaczowi Treserowi, jakby to była gra, w której stawką nie były tylko ich życia, ale coś, co od dawna tkwiło w ich sercach. Tłum, zgromadzony wokół, zamarł. Na twarzach mężczyzn malowały się napięcie i podekscytowanie, jednak w ich wnętrzach rozgrywały się bardziej złożone bitwy. Cieniem nad nimi unosiła się historia, która złączyła ich na zawsze, przeszłość przepełniona bólem, zdradą i poczuciem straty. Każdy krok, który stawiali, przypominał o dawnych ranach. Bogaty kowbój pamiętał, jak na początku swej drogi w życiu, będąc jeszcze chłopcem, marzył o wolności i potędze. Jego ojciec, bezlitosny handlarz, który pozbawiał innych ich praw, nauczył go, że w tym świecie liczy się tylko siła i dominacja. Kowbój, dumny ze swojej nieustraszonej postawy, nosił w sobie nie tylko zuchwałość, ale też ciężar, który dusił go w chwilach samotności. Każdy triumf, każde zwycięstwo, które zdobywał, niosło ze sobą echo krzywd, które zadawał innym i wciąż tkwiło w jego pamięci jak cień, którego nie można się było pozbyć. Apacz Treser był inny. Wychowany w rodzinie, która łączyła miłość z duchem walki, każdego dnia zmagał się z odrzuceniem. Widział, jak jego bliscy płacili cenę za walkę o tożsamość, a sam odczuwał ich ból w każdej niepewnej chwili.
Jego dzieciństwo było przesiąknięte historiami o przodkach, którzy musieli stawić czoła prześladowaniom i pielęgnować swoje dziedzictwo, a zarazem walczyć o przetrwanie w świecie, który równał ich do zera. W miasteczku, gdzie właściwie każdy miał swój krzyż do uniesienia, on stał na straży swoich wartości, ale w głębi duszy marzył o zrozumieniu, o spojrzeniu, które dostrzegałby go nie tylko jako wojownika, ale jako człowieka. Kiedy wyzwanie zostało rzucone, zarówno bogaty kowbój, jak i Apacz-Treser zrozumieli, że nie jest to tylko walka o chwałę. Ich spojrzenia zderzały się na polu bitwy, a w ich sercach rozbrzmiewały echa przeszłości, zmuszając ich do zmierzenia się z własnymi demonami. Bogaty kowbój, dźwigając ciężar lat przeszłych, zanurzał się w gniewie, a Apacz-Treser, czując na sobie ciężar walki o przetrwanie, z każdą chwilą stawał się bardziej świadomy, że to, co ich łączy, to nie tylko nienawiść, ale także ból, który obaj odczuwali na swój sposób. W momencie, gdy rozpoczął się pojedynek, każdy ruch mężczyzn odzwierciedlał ich wewnętrzną walkę. Apacz-Treser, z gracją, unikał ciosów, ale każdy jego krok był obarczony wspomnieniem krzywd, które widział w swoim życiu. Kowbój, z każdą chwilą, którą spędzał na polu bitwy, odczuwał nie tylko potrzebę dominacji, ale także narastającą pustkę, która kryła się za jego uśmiechem, pustkę, której nie mógł zaspokoić ani rywalizacja, ani zaszczyty. W obliczu nadchodzących strzałów, ich przeszłość zawirowała w najciemniejszych zakamarkach ich umysłów. Oboje przestali myśleć o sobie jako wrogach, a raczej jako o ludziach walczących z własnymi demonami, które pojawiły się na polu bitwy, tworząc jeszcze gęstsze powietrze między nimi. Lila, zaledwie milimetr od skraju walki, była obecna, czując ich zmagania na własnej skórze jak kaleczący ból. Gdy wystrzały rozbrzmiewały w marszu z chaosu, obaj mężczyźni zaczęli dostrzegać, że ich walka nie miała być jedynie potyczką, lecz raczej próbą uwolnienia się od demonów, które ich zniewalały. I w tej chwili, w którą wkrótce miała wkroczyć Lila, ich serca zaczęły bić jednym rytmem, rytmem bólu, zrozumienia i pragnienia odkupienia. Każdy strzał nie był tylko walką o przeżycie, był głosem ich historii, które wciąż czekają na ujawnienie, z nadzieją, że może tym razem otrzymają szansę na zrozumienie siebie nawzajem. Gdy bogaty kowbój wyzwał Apacza Tresera na pojedynek dla zabawy, powietrze w miasteczku wydawało się zastygnąć. Tłum, zgromadzony wokół, zanurzył się w niepewności, wstrzymując oddech w oczekiwaniu na rozwój wydarzeń. W ich oczach odbijały się nie tylko napięcie, ale także nuty lęku, które towarzyszyły zwiastunowi rozlewu krwi. Lila, stojąc blisko krawędzi, czuła, jak cała jej istota drży. Wśród szmerów i szeptów odnajdywała w sobie determinację, by już dłużej nie być tylko widzką. Gdy pojedynek się rozpoczął, ruchy mężczyzn były zniewalające, ale i pełne gniewu.
Kowbój i Apacz Treser, przesiąknięci chwałą, która oddzielała ich od przesłych ran, wciąż dźwigali w sobie bagaż cierpienia. Apacz Treser, ze wzrokiem utkwionym w bogatym kowboju, potrafił dostrzec w nim nie tylko rywala, ale i kogoś, kto, podobnie jak on, zmagał się z demonicznymi wspomnieniami. Kiedy ich ciała zderzały się w walce, rozbrzmiewały strzały, jednak w ich sercach powstawała nowa nić porozumienia. Lila, czując rosnące napięcie, podjęła decyzję. Nie mogła stać z boku, musiała zadziałać. Jej kroki nabrały pewności, gdy podeszła bliżej do pola bitwy, przekraczając nieprzekraczalną granicę. Zdecydowała, że musi krzyczeć, nie po to, by wzywać do zatrzymania walki, ale by pokazać im, że nie są sami. Jej serce biło w rytmie ich walki, a w jej oczach pojawił się blask determinacji, który mógł zjednoczyć ich w obliczu zagrożenia. Kiedy oba mężczyźni wyszli na krawędź swoich możliwości, Lila podniosła rękę, jakby chciała ich zatrzymać, a zarazem zasekurwować. Ich spojrzenia zbiegły się, a w tym krótkim momencie, w którym czas zdawał się zatrzymać, Lila przekroczyła niewidzialną barierę. Zdała sobie sprawę, że nie musi być tylko nadobnym widzem ich walki, mogła stać się ich głosem. Na chwilę obaj mężczyźni zawahali się, a ich gniew ustąpił miejsca na coś, co przypominało wzruszenie. Kowbój, widząc w Lili nie tylko kobietę, ale i symbol odkupienia, wstrzymał oddech. W jego sercu zrodziło się pragnienie, by przestać walczyć, by zrozumieć, co się dzieje. Apacz Treser czuł, jak odpowiedzialność za walkę w jego sercu nabiera nowego znaczenia. To nie była już tylko potyczka między nimi, to było potwierdzenie ich człowieczeństwa, w którym ból i honor splatały się na nowo. Lila, zdeterminowana, by nie pozwolić na dalsze rany, zbliżyła się jeszcze bardziej, a jej spojrzenie wyrażało współczucie. Obaj mężczyźni powoli obniżyli broń. Każdy z nich zrozumiał, że nie tylko walka decyduje o ich losach, ale także ich umiejętność dostrzegania siebie nawzajem, zjawieniu się w życiu drugiego jako nie tylko wojownicy, ale i bracia w bólu. Na polu bitwy zapanowała cisza, w której zrozumienie mogło zrealizować nowy porządek. Ta chwila, naznaczona odwagą Lili, przemieniła ich walkę w przełamującą się myśl. W chwili, gdy ich spojrzenia połączyły się w milczeniu, zrozumieli, że to, co wydarzyło się na polu bitwy, wykracza poza indywidualne cebrzenie. Cienie ich przeszłości, które wciąż ich prześladowały, mogły zostać pokonane tylko w jedności i empatii. Tego dnia, w miasteczku, które tak długo było miejscem walki, na nowo narodziła się nadzieja, nadzieja, że siła tkwi w zrozumieniu, a nie w rywalizacji. W miasteczku, gdzie kurz osiadał na zardzewiałych dachach, cisza zapanowała nad polem bitwy. Bogaty kowbój, z uniesioną bronią, stanął naprzeciw Apacza Tresera, ale ich spojrzenia nie były już wrogie. Lila, z odwagą, która wyrastała z głębi serca, stała w milczeniu, jej obecność jak iskra w ciemności.
Tłum zamarł, jakby czas zatrzymał się na skraju decyzji, w której stawka była nie tylko chwałą. To, co miało być widowiskiem, miało przekształcić się w coś o wiele głębszego, w walkę o zrozumienie i przetrwanie. Kowbój, czując sobie wahanie, spojrzał na Lila, dostrzegając w niej nie tylko kobietę, ale i symbol tego, co mógł stracić. Nie dominacja, ale uczucie połączenia z innymi, to zaczynało go dręczyć. Apacz Treser, choć pełen złości na swojego przeciwnika, spoglądał w oczy Lili, które emanowały ciepłem i zrozumieniem. Czuł, jak walka, która wypełniała jego serce gniewem, ustępuje miejsca wsparciu, którego tak długo pragnął. W powietrzu unosiło się napięcie, gdy kowbój opuścił broń, a gest ten rozbrzmiał w milczeniu. Apacz Treser, zaskoczony, również wstrzymał oddech, z trudem przetwarzając tę zmianę. Kim był, by skazać na śmierć kogoś, kto stawał się bardziej człowiekiem, niż tylko przeciwnikiem? W tej chwili, gdy każdy z nich stał na skraju, nie tylko na krawędzi walki, ale także na krawędzi własnych przekonań, wspólna historia zdawała się zamieniać w coś, co mogło przynieść im obojgu odrobinę spokoju. Moment, który zdawał się ciągnąć wieczność, przełamał kowbój, który przerwał milczenie. Czy nie jesteśmy już zmęczeni tą wojną? Jego głos, choć szorstki, niósł ze sobą ciężar walki, której nie mógł już znieść. Wzrok Apacza-Tresera zaczął się łamać, a jego serce odpowiedziało na tę prośbę nie tylko słowami, ale i milczeniem. Zamiast wrogości, poczuł w sercu echo głębokiej potrzeby przynależności, jakby każde ich wcześniejsze zderzenie było tylko tłem dla momentu prawdy. Zgromadzony tłum nieświadomie złączył się w tej chwili. Ich oddechy zdawały się synchronizować z dźwiękiem zawahania, które uniosło się w powietrzu. Lila, bliska ich przeszłym zmaganiom, dostrzegała, że zmiana, która narastała, była możliwa jedynie przez ich wspólne zrozumienie. Czuła, że to, co wydarzy się teraz, ma moc przekształcenia ich historii od bólu po odkupienie. Obaj mężczyźni, stojąc na skraju zrozumienia, odnaleźli w sobie siłę, aby przekroczyć granice, które wcześniej ich dzieliły. W momencie, gdy obaj mężczyźni stali twarzą w twarz, nie jako wrogowie, ale jako dwóch zmęczonych wojowników, ich oczy spotkały się w milczeniu. W tej chwili zrozumieli, że najpotężniejsza broń, jaką mogą użyć, to otwartość serca i gotowość do pokoju. Słysząc chrzęst kurzu pod stóp, Lila poczuła, jak w ich spojrzeniach narasta emocjonalna bliskość. To, co miało być jedynie brutalną konfrontacją, zdawało się przekształcać w nową narrację, w której każdy strzał, każde poniżenie mogło zostać przekute w współczucie. I w tej chwili, w miasteczku, gdzie życie toczyło się w rytmie przemocy, trzech ludzi, kobieta i dwóch mężczyzn stanęło na krawędzi zmiany. Zrozumienie, które nastało, miało potencjał, by przełamać cykl krwi i hańby, którym żyli.
W powietrzu czuć było nową nadzieję, a Lila, w blasku zachodzącego słońca, stała się nie tylko świadkiem, ale i uczestniczką w tej najważniejszej walce walce, która mogła przynieść ich serkom upragnione odkupienie. W miasteczku, gdzie kurz powoli opadał, a cienie rozciągały się na spękanej ziemi, zapanowała cicha atmosfera, w której każdy oddech wydawał się zaledwie szeptem. Bogaty kowbój i Apacz Treser, wciąż stojąc naprzeciw siebie, zaczęli odczuwać ciężar decyzji, która mogła odwrócić bieg ich losów. Lila, na skraju pola bitwy, widziała, jak ich ciała, uwięzione w chwili napięcia, były świadectwem nie tylko walki, ale i pragnienia pokoju, które kryło się w ich sercach. Gdy kowbój opuścił broń, powietrze wydawało się drżeć od niepewności. Każdy z mieszkańców, zgromadzony wokół, zamarł, a ich spojrzenia przesiąknęły zaskoczeniem. Apacz Treser, widząc, jak jego przeciwnik rezygnuje z walki, poczuł w sobie ulgę, ale także wewnętrzny konflikt. To, co miało być jedynie widowiskiem, zamieniało się w nieuchwytny moment zrozumienia. Jakby w tej chwili, na polu bitwy, obaj mężczyźni przeszli na stronę, której zawsze pragnęli, strony ludzkiego współczucia. Lila, z sercem bijącym w nadziei, zbliżyła się jeszcze bliżej, jej kroki były pełne determinacji. W ich cichym spojrzeniu znalazła blask, który znaczył więcej niż jakiekolwiek słowa. Apacz Treser, uniesiony ich połączeniem, zrozumiał, że w tej chwili nie chodziło o dominację ani o udowodnienie siły. To była chwila, w której wszyscy musieli przestać być wrogami, a stać się wspólnotą, dzielącą się bólem i pragnieniem lepszego jutra. Kowbój, czując, jak ciężar lat udręki i chwały opada z jego ramion, spojrzał w oczy Apacza Tresera. W tym momencie nie zobaczył już w nim tylko rywala, ale człowieka, który podobnie jak on, dźwigał bagaż przeszłości. Ich serca zaczęły bić w jednym rytmie, a w powietrzu uniosła się nić porozumienia, która, choć delikatna, mogła zdziałać cuda. W tej ciszy, napełnionej zrozumieniem, każdy z nich odnalazł w sobie to, co przez długi czas ukrywali, pragnienie akceptacji i miłości. Wobec narastającego napięcia wśród tłumu, Lila postanowiła, że czas na odważny krok. Podniosła rękę, a jej gest stał się symbolem nowego początku. Gdy wzrok obu mężczyzn zwrócił się ku niej, w ich oczach dostrzegła przebłysk nadziei. W tym momencie w ich umysłach zaczynały się rodzić nowe marzenia. Każdy z nich miał szansę na uwolnienie się od demonów przeszłości, a ich walki mogły przekształcić się w jedność, na którą czekali. Gdy cichnące nawoływania tłumu wprowadzały w życie zapomniane emocje, Lila dostrzegła, że miasteczko, zranione i podzielone, mogło stać się miejscem odrodzenia. Każdy z mieszkańców mógł odnaleźć w sobie siłę, by powiedzieć dość i postawić krok w kierunku pojednania. To, co zaczęło się jako pojedynek, mogło przerodzić się w nową opowieść o odwadze, miłości i przetrwaniu, opowieść, która zjednoczy ludzi w ich walce o godność. Kiedy słońce zniżało się na horyzoncie, obaj mężczyźni obrócili broń, a w ich sercach i złamał się krąg przemocy.
Wspólnie, w tej prostej chwili zrozumienia, dostrzegli, że prawdziwa siła tkwi nie w dominacji, ale w umiejętności łamania granic, które dzielą ludzi. A Lila, w tej ciszy, w której brzmiały jedynie ich oddechy, stała się nadzieją, nowym początkiem, który na zawsze odmienił losy ich miasteczka, przywracając godność przez miłość i zrozumienie.